Matuchno najdroższa.
Serce się pokazało.
Dziękuję, tak, serce. Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę! Widzę! O, widzę, Matko Najświętsza! Kocham Cię, widzę!
Serce, no.
Matuchno! Widzę buzię! Buzię widzę w tym tęczu! Matuchno moja najdroższa! Chwała Tobie, Panie! Chwała Tobie, Panie!
Na drzewie obok miejscowego kościoła mieszkańcy dostrzegli postać Matki Boskiej. Gromadzą się tam tłumy modlących się i gapiów. Czy mamy do czynienia z kolejnym cudem? Sprawdzał Adrian Gąbka.
Żyrardów, czterdziestotysięczne miasteczko niedaleko Warszawy. Nic dziwnego, że prawdziwą sensację w okolicy wywołało to, co mieszkańcy dostrzegli obok miejscowego kościoła.
Matka Boża, twarz Matki Bożej, głowa Matki Bożej, nawet oczy.
Mieszkańcy Żyrardowa nie mają stuprocentowej pewności, czy na tym drzewie ukazała się Maryja czy Jezus.
Widać, widać, widać Matkę Bożej, ja to widzę i Pana Jezusa widzę. Pana Jezusa to nie wiem. Widzę.
Część z nich twierdzi, że wcześniej pobliska figurka Matki Boskiej ruszała lewym ramieniem.
To krwotok, leje się krew.
Tłumy modlą się, płaczą ze wzruszenia i fotografują wyjątkowe drzewo.
Serce wydarte, ja to tak odbierałam, ale jak się stanęło na asfalcie lub przy kościele, tylko trzeba było odejść dalej, to rzeczywiście piękna, jaśniejąca postać.
Sprawą zainteresowali duchownych z pobliskiego kościoła.
Jak ten znak stylu Kościoła.
Proboszcz parafii Matki Bożej Pocieszenia na razie do cudu podchodzi sceptycznie. Uznanie go przez Kościół zależnie od tego, czy zjawisko trwale zmieni życie duchowe mieszkańców miasta.
Poza informacją, że coś takiego ma miejsce, nie występowałem z żadną prośbą. Jakby to zjawisko musi sprostać próbie czasu.
Kościół podchodzi z dystansem, ale niektórzy wierni nie mają wątpliwości. Drzewo przyjeżdżają oglądać mieszkańcy sąsiednich miejscowości.
Właśnie przyjechaliśmy zobaczyć.
We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine.